Na rozpoczęcie tych mistrzostw wygrywacie z Estonią po dogrywce. Chyba trochę szkoda, że nie udało się wygrać za trzy punkty.
Myślę, że na pewno jest trochę żal, że nie udało się zgarnąć trzech punktów, ale trzeba zwrócić uwagę, że przegrywaliśmy dwa zero. Pokazaliśmy, że da się wrócić do gry. Znowu było dwa dwa, prowadziliśmy trzy dwa, niestety wypuściliśmy prowadzenie i doszło do dogrywki. Ale wygrana za dwa punkty również cieszy.
No właśnie, przegrywaliście dwa zero. Chyba w pewnym momencie można było wracać pamięcią do tego spotkania na Litwie, gdzie to wy do pewnego momentu wygrywaliście i potem Estończycy zaczęli no, seryjnie zdobywać bramki.
Tak, myślę, że mieliśmy na pewno w pamięci tamto spotkanie, że oni dali radę, to czemu my nie mieliśmy dać. No i zaczęliśmy gonić wynik, robić swoje po prostu.
Jakie różnice między tymi dwoma meczami byś dostrzegł? Czy były to takie same mecze, czy jednak jakieś nastawienie, nie wiem, ranga tego meczu powodowała, że, że był to zupełnie inny mecz?
Myślę, że to inny mecz, bo przegraliśmy poprzednie dwa spotkania, czy rok temu na mistrzostwach, czy właśnie w Kownie. Trzeba było pokazać, że potrafimy grać w hokej i wygrywać z Estonią.
W poprzednich latach reprezentacja do lat dwudziestu raczej walczyła o utrzymanie w tej dywizji. Z jakim nastawieniem zatem wy do tego tegorocznego turnieju podchodzicie?
Bijemy się o najwyższe cele, wiadomo. Najważniejszy, najważniejsze jest, żeby skończyć z medalem, a najlepiej ze złotym i awansować do, do dywizji wyżej.
Kto według ciebie będzie takimi najgroźniejszymi rywalami w tej dywizji?
Myślę, że grupa jest bardzo wyrównana. Wszystkie mecze będą na pewno ciężkie, a myślę, że z Japończykami może być najcięższe spotkanie.
Hmm? Na koniec zapytam cię o to, co według ciebie trzeba poprawić przed kolejnymi meczami, żeby w kolejnych meczach też tego Mazurka Dąbrowskiego wysłuchać.
Myślę, że na pewno musimy się mniej stresować. Gramy u siebie, mamy pomoc ze strony kibiców i po prostu robić swoje.
Mhm. I chyba poprawić grę w tych specjalnych zestawieniach, bo w przewadze dzisiaj nie wychodziło, w osłabieniu z kolei straciliście dzisiaj trzy bramki.
No niestety, no tak, taki jest hokej. Nie wszystko się udaje.